Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zaczynamy naszą codzienną szybką analizę krypto. Dzisiaj będzie tylko krypto. Zerkniemy sobie dodatkowo na portfel na końcu sto razy sto. Dzisiaj wleciały kolejne zakupy. Zajrzymy też do order booka i wskaźników ProCharts od Maximusa. Więc zaczynamy sobie od Bitcoina, gdzie Bitcoin wybił ostatni szczyt tutaj lokalny, gdzie zaliczył tuż, wycofał się przed strefą, która jest na trzydzieści jeden tysięcy sześćset osiemdziesiąt sześć dolarów i zaliczył poziom trzydzieści jeden tysięcy czterysta trzydzieści trzy dolary. Oczywiście na różnych giełdach różne tutaj są poziomy, ale ja tutaj sugeruję się akurat Binance'em. I co ciekawe, ja już przy tych wzrostach, które tutaj były, nie sądziłem, że dojdziemy tutaj do tego poziomu na trzydzieści jeden tysięcy siedemset, z tego względu, że na order booku była tutaj naprawdę dosyć duża ściana sprzedażowa, więc tak podejrzewałem, że nam tutaj cena wyhamuje i tak też faktycznie się stało. Ja sobie już tutaj przy tych wzrostach z patronami pisaliśmy, obserwując, co tutaj się dzieje. No i ja sobie tutaj taktycznego shorta z trzydziestu jeden tysięcy sobie odpaliłem. Nie uśredniałem wyżej, ponieważ to jest akurat short za małą stawkę, tylko po to, żeby zrobić jakiś fajny wynik procentowy. Ja cały czas z większym shortem siedzę tutaj z okolic dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca. No i cały czas czekam jeszcze, jak zaliczymy tutaj delikatny zjazd. Zobaczymy, kiedy to się wydarzy. W przypadku, gdybyśmy faktycznie próbowali pójść wyżej i tutaj zbliżali się do krawędzi tej strony drugiej, no to wtedy będę rozważał już zamknięcie tego shorta na minusie, ale on jest tylko na, ma bardzo małej dźwigni, dlatego na razie nie ma tutaj z tym problemu. Co prawda dominacja Bitcoina idzie tutaj cały czas wyżej i widzimy, że już mieliśmy ponad pięćdziesiąt dwa procent i aktualnie zbliżamy się, mamy aktualnie pięćdziesiąt jeden przecinek siedem procent.
ale myślę, że to jest tylko kwestią czasu, kiedy tutaj dobijemy jeszcze wyżej. Zerknijmy sobie od razu na order booki. No i widzimy, że tutaj po stronie sprzedażowej, chociaż mamy delikatny spadek właśnie od tego szczytu, to tutaj cały czas po stronie sprzedażowej mamy bardzo dużo zleceń. No i tutaj właśnie na trzydzieści jeden tysięcy widać wyraźny próg, gdzie tutaj mamy tych zleceń dużo więcej. Po stronie zakupowej mamy bardzo mało zleceń, co może faktycznie dać sygnał, że nie ma takiej tej chęci aktualnie zakupów. No i tutaj też zobaczymy sobie, może od razu przejdźmy sobie do wskaźników ProCharts. Widzimy, że instytucje się wycofały, no i tutaj cały czas teraz indywidualni kupujący robią zakupy. Pokazuje nam to właśnie wskaźnik C B R, więc tu może być naprawdę ciekawie, z tego względu, że tutaj rezerwy stablecoinów nam cały czas w dniu dzisiejszym rosną, więc tutaj jestem ciekawy, jak weekend się zakończy. Wracamy do wykresów. Dzisiaj sobie zobaczymy jeszcze kilka kryptowalut, które są w takich bardzo ciekawych miejscach, więc lecimy po kolei. Zaczynamy Ethereum, który aktualnie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden dolarów. No i widzimy, że Ethereum tutaj cały czas walczy z tą czerwoną i białą linią. No i aktualnie znajdujemy się poniżej tego oporu na tysiąc dziewięćset dolarów. I co ciekawe, Ethereum bardzo podobnie do Bitcoina tutaj się zachowuje procentowo i idą praktycznie łeb w łeb. Teraz zobaczmy sobie AVAX, który aktualnie trzynaście dolarów i czternaście centów. No i AVAX tutaj odbił się od tej zielonej strefy, która zaczyna się na trzynaście dolarów i czterdzieści dwa centy. I myślę, że to może nie być jeszcze koniec, z tego względu, że widzimy tutaj szczyty, dołki ładnie nam się ustawiają i może być jeszcze tutaj próba wbicia do strefy i ewentualnie w okolicach trzynaście dolarów osiemdziesiąt sześć centów możemy mieć tutaj jeszcze większą reakcję sprzedażową, więc tutaj warto obserwować dopiero jak się znajdziemy tutaj w tej strefie. Zerknijmy sobie od razu po sąsiedzku na Atoma. Atom tutaj też dosyć ciekawie odbija się bardzo mocno od tego oporu na dziewięć dolarów i czterdzieści jeden centów i widzimy, że tutaj mieliśmy kilka takich odbić. Co prawda w dniu dzisiejszym nad ranem dostaliśmy mocniejsze przebicie aż do dziewięć czterdzieści siedem, no ale cena wróciła nam z powrotem poniżej tego oporu. Ja bym tutaj w tym miejscu jeszcze się nastawiał na jakieś spadki. Widzimy, że tutaj próbuje cena piąć się coraz wyżej.
Tak wygląda sytuacja na Atomie. Zobaczmy sobie od razu Litecoina. Litecoin aktualnie dziewięćdziesiąt dolarów i siedemdziesiąt pięć centów. No i Litecoin tutaj po raz kolejny walczy z tą żółtą linią, od której nam się tutaj odbija. No i teraz znowu zaczyna spadać. Te spadki nie będą pewnie zbyt duże i w okolicach osiemdziesięciu dziewięciu dolarów i dwudziestu pięciu centów będzie próba ponownego zawrócenia i przetestowania po raz kolejny tej żółtej linii. To był Litecoin i teraz zerknijmy sobie na Ethereum Classic, o którego tutaj przyglądam się praktycznie e, temu coinowi już od wczoraj, kiedy zaczął się zbliżać tutaj do tej strefy na shorta. No i po dotknięciu dostaliśmy reakcję i spadek na osiemnastu dolarów i osiemdziesięciu ośmiu centów. Dostaliśmy teraz ponowny strzał do góry, ale jednak cena nam nie doleciała jeszcze do tej strefy. Wydaje mi się, że może tutaj wydarzyć się jeszcze ponowne wejście w dniu dzisiejszym, dlatego ja czekam tutaj ze swoim zleceniem na shorta, no i liczę na to, że faktycznie jeszcze zawróci z raz, może nawet dwa razy przed właściwym strzałem w dół. Teraz zerknijmy sobie na linka. Link zachował się bardzo poprawnie. Ja co prawda jestem tutaj poza zagraniami na linku, z tego względu, że w, tu w tym miejscu w połowie czerwca ja u nas na Discordzie zamieściłem wejście właśnie na pięć zero sześć. No i tutaj czekaliśmy, czekaliśmy, ale po pewnym czasie, kiedy na Bitcoinie zaczęły się dosyć mocne ruchy, no to zrezygnowaliśmy z tego wejścia. No a nam po prostu za Bitcoinem link nie poleciał, a wręcz przeciwnie, spadł właśnie do tej strefy, no i zaliczył odbicie właśnie z tych poziomów, no i jest aktualnie już ponad sześć dolarów i piętnaście centów, czyli ponad dolar wyżej od tego wejścia. Byłoby to fajne dwadzieścia procent chociażby na samym spocie zarobku, no ale trudno. Myślę, że takich wejść będzie jeszcze dużo przed nami. No i ostatni coin na dzisiaj, Waves, gdzie akurat nasz patron też zauważył dosyć ciekawe miejsce, w którym się znaleźliśmy. Ja na Wavesa nie zerkałem dosyć dawno już, ale miałem tutaj od dosyć dawna ustawiony tutaj opór na dwa dolary i trzynaście centów.
No i faktycznie po tym dzisiejszym strzale do góry znaleźliśmy się dokładnie na tym poziomie. No i ja tutaj odpalonego już mam shorta. No i jestem ciekawy, czy faktycznie będziemy mieli bardzo fajną tutaj zawrotkę, która może zakończyć się nawet w okolicy półtora dolara. Więc wydaje mi się, że to może być bardzo fajnie. No a pamiętajcie, jeżeli nie macie konta na giełdzie BingX, to znowu jest ta promocja dla nowych osób. Mamy pięćdziesiąt dolarów w bonusie do wykorzystania do grania na dźwigni razy pięć, więc warto, myślę, spróbować, żeby zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Oczywiście macie tutaj jeszcze coiny testowe, więc warto popróbować swoich sił tutaj właśnie za takie wirtualne dolary. No i teraz zerknijmy sobie na portfel sto razy sto, gdzie dzisiaj wleciały kolejne zakupy. Dzisiaj kupiliśmy coina K, czyli coin Self K. Z tego względu, że tutaj dosyć mało praktycznie wyszedł ostatnio, przez ostatni tydzień. Miał bardzo mały zysk, bardzo małe ruchy właśnie na tym coinie. Dlatego stwierdziłem, że warto uśrednić właśnie tą kryptowalutę. Aktualnie stan naszego konta tysiąc trzydzieści cztery dolary i jesteśmy na minusie dwadzieścia sześć procent. Więc myślę, że tutaj jeszcze mamy rok przed sobą i tutaj jeszcze wiele naprawdę się zmieni. Warto pamiętać, że na tym naszym portfelu nie mamy bitcoina, dlatego przy aktualnej dominacji no te alty po prostu mało zarabiają. Jeżeli dominacja się zmieni, no to będzie tutaj zupełnie inaczej to wyglądać, ale pamiętajcie, to jest tylko eksperyment. Ja jestem sam ciekawy, jak tutaj ten eksperyment się skończy, no ale warto pamiętać, że to są prawdziwe dolary, dlatego na samym końcu podejmę decyzję, czy spieniężamy to na coś zupełnie innego, czy może jeszcze dalej będziemy prowadzić to aż do hossy. Zobaczymy, jak tutaj nam się sytuacja ułoży, a ja dziękuję Wam za dzisiaj, no i do usłyszenia w poniedziałek. Hej!